Nowenna do świętego Antoniego. Kłaniamy się Tobie, święty Antoni, wielki nasz patronie. Prosimy Cię pokornie, abyś z wysokości swej chwały wejrzał na nas i przyszedł nam z pomocą. Ty pomagasz wszystkim, którzy wzywają Twego pośrednictwa i proszą o opiekę. Nie odrzucaj i naszych ufnych próśb, ale wspomagaj nas w naszych troskach i kłopotach. Twoi czciciele znają Twe skuteczne wstawiennictwo w odnalezieniu rzeczy zgubionych, ochronie przed złodziejami, opiece nad podróżującymi, niesieniu ulgi w cierpieniu chorym, biednym i zakłopotanym. Z ufnością błagamy, spraw, abyśmy dzięki Twej opiece mieli zawsze silną wiarę, pracowali nad poprawą życia i pomnożeniem łaski uświęcającej. Polecaj nas Najświętszej Maryi, Matce Bożej, której zawdzięczasz szczególną pomoc w pracy dla zbawienia ludzi. Ty wiesz, jak słabi i nędzni jesteśmy. Wiesz najlepiej, jakie zło zewsząd nas otacza i jak bardzo potrzebujemy Twej pomocy. Prosimy Cię, święty Antoni, abyś nas wspomagał w życiu i kierował ku dobremu Bogu. Wspieraj wszystkich, którzy zwracają się do Ciebie w swych potrzebach i troskach. Niech wszyscy odczuwają Twoją opiekę i doznają Twej pomocy, wielbiąc Boga, Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami. Święty Antoni, chwało miasta Padwy, módl się za nami. Święty Antoni, przyjacielu serdeczny Dzieciątka Jezus, módl się za nami. Święty Antoni, wierny synu świętego Franciszka, módl się za nami. Święty Antoni, mężu gorliwej modlitwy, módl się za nami. Święty Antoni, perło ubóstwa, módl się za nami. Święty Antoni, lilio czystości, módl się za nami. Święty Antoni, wzorze posłuszeństwa, módl się za nami. Święty Antoni, zwierciadło cnoty, módl się za nami.
Święty Antoni, miłośniku życia ukrytego, módl się za nami. Święty Antoni, gardzący chwałą ziemską, módl się za nami. Święty Antoni, żarliwy apostole, módl się za nami. Święty Antoni, gotowy na męczeństwo za wiarę, módl się za nami. Święty Antoni, filarze Kościoła Świętego, módl się za nami. Święty Antoni, przewodniku dusz, módl się za nami. Święty Antoni, gorliwy krzewicielu wiary, módl się za nami. Święty Antoni, nauczycielu prawdy, módl się za nami. Święty Antoni, skarbnico Pisma Świętego, módl się za nami. Święty Antoni, niestrudzony w głoszeniu Ewangelii, módl się za nami. Święty Antoni, nawracający grzeszników, módl się za nami. Święty Antoni, zwalczający występki, módl się za nami. Święty Antoni, aniele pokoju, módl się za nami. Święty Antoni, odnowicielu obyczajów, módl się za nami. Święty Antoni, zdobywający serca dla Chrystusa, módl się za nami. Święty Antoni, opiekunie uciśnionych, módl się za nami. Święty Antoni, postrachu złych duchów, módl się za nami. Święty Antoni, wskrzeszający umarłych, módl się za nami. Święty Antoni, odnajdujący rzeczy zgubione, módl się za nami. Święty Antoni, chwalebny cudotwórco, módl się za nami. Święty Antoni, ozdobo zakonu serafickiego, módl się za nami. Święty Antoni, odbierający cześć w każdej świątyni, módl się za nami. Święty Antoni, święty całego świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Antoni, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, niech pomoże ludowi Twojemu ustawiczna modlitwa przezacnego wyznawcy Twego i doktora, świętego Antoniego, i niech nas uczyni godnymi Twej łaski na tym świecie, a w przyszłym obdarzy wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dzień 9.
Modlitwa. Święty Antoni Padewski, z łaski Bożej stałeś się niezrównanym orędownikiem we wszystkich naszych potrzebach, zarówno doczesnych, jak i wiecznych. Wielu do Ciebie się ucieka i doznaje pomocy. Twoja cześć rozbrzmiewa po całym świecie. Ufni więc w Twoją opiekę i pomoc, serdecznie błagamy, abyś wyprosił nam u Boga łaskę dobrego życia na co dzień. Wyjednaj nam również te łaski, o jakie przychodzimy Ciebie prosić, ku chwale Boga w Trójcy Jedynego. Amen. Rozważanie. Błogosławieni przynoszący pokój. Święty Antoni uważany jest za takiego świętego, oczywiście poza osobą Matki Bożej, który przynosi ludziom najwięcej dobra, najwięcej łask. Pomaga proszącym w wielu kłopotach ich codziennego życia. Przywraca zdrowie duszy i ciała. Uspokaja więc wiele życiowych burz, łagodzi nieszczęścia, przywraca ludziom utracony pokój. Każdy chrześcijanin winien być nosicielem pokoju dla innych i dla siebie. Pokoju wewnętrznego, pokoju w pełni ludzkiego, pokoju z Bogiem i ludźmi. Przykłady dają nam święci. Dobry Boże, niech wśród nas będą tylko tacy, którzy szanują Twoje prawa i godność bliźniego. Użycz nam Twego pokoju. Dobry Boże, pomóż, byśmy nigdy nie stali się przyczyną krzywdy bliźniego. Użycz nam Twego pokoju. Dobry Boże, niech żadna krzywda nam wyrządzona nie pobudza nas do odwetu. Użycz nam Twojego pokoju. Módlmy się. Boże w Trójcy Jedyny, który nikomu, nawet największemu grzesznikowi nie odmawiasz swej łaski, prosimy Cię przez przyczynę świętego Antoniego o tę łaskę, byśmy począwszy od tej chwili trwali wiernie przy Tobie w wierze i nadziei i miłości, aż do ostatniego momentu naszego życia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Antoni Padewski, z łaski Bożej stałeś się niezrównanym orędownikiem we wszystkich naszych potrzebach, zarówno doczesnych, jak i wiecznych. Wielu do Ciebie się ucieka i doznaje pomocy. Twoja cześć rozbrzmiewa po całym świecie. Ufni więc w Twoją opiekę i pomoc, serdecznie błagamy, abyś wyprosił nam u Boga łaskę dobrego życia na co dzień. Wyjednaj nam również te łaski, o jakie przychodzimy Ciebie prosić, ku chwale Boga w Trójcy Jedynego. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.